Cześć! W tym materiale trzy proste ćwiczenia z wykorzystaniem taśmy typu mini band, a te ćwiczenia będą nakierowane na wzrost siły i stabilizacji właśnie w tych obszarach. Takim wspólnym mianownikiem dla tych ćwiczeń będzie utrzymanie prawidłowej postawy, a mam to na myśli przede wszystkim właściwe ustawienie łopatek, tak aby łopatki były w lekkiej protrakcji, tak jakbyśmy chcieli być jak najwyżsi, wyprostowani, ponieważ ucieczka łopatek do góry, do przodu będzie ograniczać nam zakres ruchomości stawu ramiennego, ale także będzie tworzyć niekorzystne warunki właśnie dla pracy ścięgien i mięśni w tym obszarze. Ok, pierwsze ćwiczenie, od którego zaczynamy, będziemy tutaj wykonywać jednocześnie po jednej stronie będzie to praca izometryczna, a w drugiej ręce będzie to praca ekscentryczna i koncentryczna. Zaczynamy od takiego ustawienia. Czasem dla lepszego ustabilizowania tej taśmy na naszych dłoniach warto ją raz, raz po prostu przewinąć, wtedy będzie lepiej się utrzymywać na naszych nadgarstkach. Stoję prosto, łopatki lekko mam ściągnięte, moje stawy łokciowe ustawione są pod kątem 90 stopni i wykonuję ruch rotacji zewnętrznej w jednej ręce i powoli wracam do pozycji wyjściowej. W tym samym momencie ta sama ręka utrzymywana jest ciągle w tym samym miejscu. Później wykonuję to samo drugą ręką. Mogę wykonać kilka powtórzeń po jednej stronie i dopiero potem wykonać na zmianę, albo wykonywać każde powtórzenie inną ręką. Warto zwrócić uwagę na to, aby ręka była ciągle w tym samym miejscu i żeby łokieć nie opierał się o nasze ciało, żeby był w lekkim odwiedzeniu. Jeśli jest to dla nas trudne, dobrze podłożyć tu na przykład jakąś małą poduszkę, która utrzyma nam stawy ramienne w takim delikatnym, delikatnym odwiedzeniu. Drugie ćwiczenie, oczywiście zostajemy w tym samym ustawieniu, a ruch będzie najłatwiej, to możemy porównać do takiego wkładania ciasta do piekarnika, czyli stoję, zaczynam w takim ustawieniu i ruch wykonuję następujący ruch. Czyli co ja teraz robię? Wykonuję supinację w moich przedramionach, wyprost w stawie łokciowym i dodatkowo jeszcze, co jest bardzo ważne, odwiedzenie w stawach ramiennych, żebyśmy nie zrobili, wiadomo, czegoś takiego, tak? Chcemy wykonać taki ruch i wracam do pozycji wyjściowej. Tu i powrót do pozycji wyjściowej. Uwaga, również jedna sprawa to ustawienie łopatek, a druga sprawa to ustawienie tułowia, żeby to ćwiczenie nie spowodowało pochylenia do przodu. Pracujemy tutaj rękami, tułów staramy się utrzymać w tym samym miejscu.
Ok. I ostatnie ćwiczenie. Możemy je nazwać nożycami, ale te nożyce będziemy ciągle przemieszczać, żeby nie było tak łatwo. Czyli wykonuję taki ruch. Moje dłonie się mijają, ale jednocześnie ciągle oba ramiona kierują się do góry, a potem stopniowo wędrują na dół. W zależności od tego, jaki mamy opór, na ile mamy sprawne ramiona, możemy to ćwiczenie wykonywać nieco szybciej, w nieco większym zakresie. Ważne, żeby oba te ruchy były wykonywane jednocześnie. Kiedy te ćwiczenia będą przeciwwskazane? Wtedy, kiedy będziemy odczuwać ostry ból, ale nie ból wynikający ze zmęczenia, tylko ból, który może nas wydać jakiś niepokojący, kujący, albo ból, który przypomina w jakimś stopniu problem, z którym kiedyś się mogliśmy zmagać, czy to w stawach ramiennych, czy na przykład w kręgosłupie szyjnym. Poza tym ćwiczenie nie powinno stwarzać Wam większych problemów. Możecie spokojnie popracować sobie na nim, delikatnie zwiększając tempo, później zwiększając sobie obciążenie na taśmach. Nie powinno tworzyć jakichś większych problemów. Tyle w tym materiale. Dobrych ćwiczeń. Do zobaczenia, do usłyszenia.